Na materiał filmowy zaprasza Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. dziesiątego lipca na Placu Bohaterów w Słubicach nastąpił prolog wielkiej piłkarskiej przygody młodych zawodników reprezentujących czternaście drużyn z trzynastu województw. Uroczystość otwarcia czterdziestego pierwszego finału centralnego ogólnopolskiego turnieju Piłkarska kadra czeka, organizowanego przez Ludowe Zespoły Sportowe, rozpoczęła się od wprowadzenia wszystkich zespołów. Dla wielu młodych zawodników to pierwszy tak duży turniej i pierwszy krok w stronę piłkarskiego spełnienia.
Ja się najbardziej cieszę, że widzimy tyle młodzieży, że ci młodzi ludzie kiedyś będą, zastęp-, zastąpią tak naprawdę Lewandowskiego, może Jamala, ale naprawdę mamy taką bogatą historię lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, że dzisiaj ta młodzież, a szczególnie te dzieci, mają przykłady, mają takich swoich idoli, których by chcieli zastąpić. A ja mam wnuczka, który cały czas gra w piłkę i jestem podbudowany tym, że mimo wszystko tych takich problemów, jakie mamy dzisiaj, ale to są tylko problemy przechodnie, że mamy tyle fajnej młodzieży i że mamy takie ośrodki sportu, jak jest w Słubicach, który organizuje te imprezy, zachęca tych młodych, że mamy szkółki piłkarskie i za chwilę będziemy mieli okazję poszczycić się tymi młodymi ludźmi, którzy będą grali w piłkę.
Ja mam wielką prośbę do tego zespołu, który teraz przybył do nas. Panowie, pospieszcie się na
Słubice ostatnio są na ustach wszystkich, a u nas tak naprawdę my tutaj e, działamy, lokalnie działamy, e, mamy również reprezentantów kraju, e, jest bezpiecznie, więc można do nas przyjeżdżać, e, symboliczne działania, dla nas bardzo istotne, pokazujemy się z jak najlepszej strony i zapraszamy wszystkich na ten cudowny turniej.
Panie prezesie, melduję gotowość uczestników czterdziestego pierwszego Ogólnopolskiego Turnieju Chłopców Piłkarska kadra czeka imienia Stanisława Tymowicza do uroczystości otwarcia.
Kolejnym punktem uroczystości otwarcia tej ogólnopolskiej imprezy było złożenie ślubowań w imieniu zawodników oraz sędziów, po czym rozpoczęły się występy artystyczne.
Walking out of town, looking for a better place. Something's on my mind, always in my headspace, but I hope someday.
Śpiewał Kornel Zwierzaczewski ze studia piosenki Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, a w części taneczno-marszowej z pałeczką swój popis dały mażoretki Aura z Wolsztyna.
Po odśpiewaniu hymnu narodowego nastąpiły przemówienia przedstawicieli władz lokalnych i zaproszonych gości, w tym wiceprezesa Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych Krzysztofa Piaska.
czterdziesta pierwsza edycja Piłkarskiej Kadry Czeka to nasza druga pod względem trwania po Złotej Wieży cykliczna impreza organizowana dzięki nieżyjącemu już niestety Adamowi Golcowi, który był inicjatorem tej przepięknej imprezy. Imprezy, w której dzisiaj wy uczestniczycie, a poprzednikami i jednymi z pierwszych wydań uczestnikami byli między innymi trener Magiera, znany wam doskonale, zawodnicy tacy jak Jacek Krzynówek czy Błaszczykowski. To, że możemy to kontynuować, to zasługa przede wszystkim naszych działaczy, ale również i Ministerstwa Sportu i Turystyki, które tego typu przedsięwzięcia upowszechniające, umożliwiające uprawianie sportu, wyła-, wyławianie tych osób młodych, uzdolnionych sportowo po prostu od wielu, wielu lat wspierało. Jeśli chodzi o środowiska małomiasteczkowe i wiejskie, jest niezmiernie trudno pokazać pojedynczego zawodnika, stąd też ta piłkarska kadra czeka jest takim momentem, w którym można te sportowe talenty dotąd niezauważone, nie grające w systemie rozgrywek, wyłowić. Dzisiaj część artystyczną e, zabezpieczały mażoretki z Wolszyna. To są beneficjentki rządowego programu Klub. Czyli widzimy, że dla takich również klubów, które nie tylko piłką nożną czy innym sportem żyją, to wsparcie z Ministerstwa Sportu i Turystyki jest wręcz niezbędne i umożliwia szeroko rozumiany, w dobrym tego słowa znaczeniu, rozwój tych osób pod kątem właśnie ich sprawności fizycznej.
Oto kilka słów od gospodarza turnieju, prezesa Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Ryszarda Chusteckiego.
Mnie to osobiście bardzo cieszy, że Krajowe Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe zawierzyło nam jako Słubickiemu Ośrodkowi Sportu, przyznając nam organizację czterdziestej pierwszej edycji Piłkarska kadra czeka imienia Stanisława Tymowicza. piętnaście startujących zespołów, wielka radość, w tym oczywiście gospodarz U K S Polonia Słubice. To tym bardziej jest, jest, jesteśmy po prostu odpowiedzialni, żeby ten turniej został przeprowadzony w sposób wzorowy i prawidłowy. Dzień jutrzejszy rywalizacja w Słubicach i w Górzycy, sobota podobnie, niedzielę finały, krótko, bo, bo tylko około cztery dni, stajemy na, na, na wysokości zadania. Ja myślę, że ten turniej zostaje bezpiecznie i wzorowo przeprowadzony.
Od piątkowego poranka, według ustalonego terminarza rozgrywek, rozpoczęły się piłkarskie zmagania uczestników turnieju. Emocji na boiskach nie brakowało. Od pierwszego gwizdka zawodnicy pokazali ogromne zaangażowanie, wolę walki i umiejętności, które imponowały nawet bardziej doświadczonym piłkarsko obserwatorom. Po wielu niespodziankach w fazie grupowej, podczas której każdy mecz dostarczał kibicom niezapomnianych wrażeń, przyszedł czas na półfinały, które wyłoniły kandydatów do walki o złoto, srebro i brąz. O miejsce trzecie rywalizowały Polonia Chodzież z U K S Frendo Dywidy. Mecz po remisie zero zero w czasie regulaminowym zakończył się zwycięstwem zespołu z Chodzieży, która w serii rzutów karnych pokonała U K S Frendo Dywidy cztery do trzech.
W meczu finałowym o główne trofeum czterdziestego pierwszego turnieju centralnego Piłkarska kadra czeka zmierzyły się zespoły L Z S Śląsk Łubniany z U K S Polonią Słubice. Po remisie jeden jeden w regulaminowym czasie gry przystąpiono do serii rzutów karnych i tu, po kilku dramatach z obu stron, lepsi okazali się zawodnicy z Łubnian, pokonując Słubiczan trzy do dwóch. I to właśnie oni zostali zwycięzcami turnieju. Po sportowych emocjach przyszedł czas na oficjalne zakończenie turnieju. Na ustawione na murawie podium wchodziły drużyny w odwrotnej kolejności klasyfikacji końcowej, a najlepsze drużyny i trenerzy zostali nagrodzeni medalami, pucharami i upominkami.
Pasji członkom Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe nigdy nie brakowało i to pasji zwłaszcza tych, którzy są najmłodszymi adeptami bez względu na dyscyplinę sportu. Ja muszę powiedzieć, że około czterdziestu kilku procent naszych klubów ma sekcję wiodącą właśnie piłkę nożną. Natomiast sukcesy sportowe i pozycja zrzeszenia budują inne dyscypliny, takie jak kolarstwo, lekka atletyka czy podnoszenie ciężarów. Natomiast nie możemy obojętnie przechodzić koło piłki, z której to e, piłki też, e, do, do której to też dostarczamy określonych zawodników i określone zawodniczki, które osiągały poziom reprezentacyjny. Dość powiedzieć, że Jacek Magiera, Jacek Krzynówek, Jerzy Brzęczek, ale i pięć zawodniczek, które w dniu wczorajszym wystąpiły w meczu z Danią, też występowało na piłkarskiej kadrze czeka. W związku z tym jestem przekonany, że obecność tutaj kilku trenerów i przedstawicieli P Z P N u spowoduje, że do notesów trenerskich kilkanaście co najmniej nazwisk trafi.
Trzeba pochwalić nasz Słubicki Ośrodek Sportu i Rekreacji, że po raz kolejny pokazał, jak można zorganizować świetnie imprezy dla tylu młodych piłkarzy. Mam nadzieję, że z tych piłkarzy wyrosną w przyszłości wielkie gwiazdy. Naprawdę wielu, wielu chłopaków, którzy są zdolni, e, ambitni, grali w takich ciężkich warunkach, na przepięknych obiektach też dzisiaj, mimo że jest remont, ale grali na naszych pięknych boiskach, przyjechali do Słubic. Należy im się wielkie e, gratulacje za chęć walki, za to, że przyjechali, że uczestniczyli. Mam nadzieję, że będą się rozwijać i to jest czas właśnie, w którym kreuje się nowe pokolenie piłkarzy.
Cała załoga Słubickiego Ośrodka Sportu, działacze Lubuskiego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe stanęli na wysokości zadania. Nie, nie dopisała pogoda, ale tak w sporcie jest. No. Jednego dnia jest piękne słońce, drugiego dnia pa-, pada deszcz. Ze swojej strony bardzo serdecznie też dziękuję dla pani dyrektor Małgorzaty Gniew-, Gniewczyńskiej, pani dyrektor G O K Gorzyca, bo jednak u-, udostępniła nam swoj-, swoją bazę. My nie, nie mogliśmy po prostu sko-, sko-, korzystać z boiska, z boiska główny-, głównego. Bardzo serdecznie dziękuję dla pana prezesa Krzysztofa Piaska, który i był na uroczystości otwarcia, ur-, uroczystości zamknięcia. A przede wszystkim dziękuję wszystkim zespołom, bo, zespołom, bo jednak była wspaniała rywalizacja, wspaniała walka i to jest po prostu, y, dla mnie osobiście, jako dla, y, organizat-, o-, organizatora ważne. Myślę, że była to, to impreza, która możemy za-, zapisać jako imprezę udaną i oczywiście od dzisiaj przygotowujemy się do ko-, kolejnych wyda-, wydarzeń sportowych, które czekają nas po prostu w Słubice w tym, tym roku, roku dwa tysiące dwudziestym piątym. A dla takiego przypomnienia na, na koniec miesiąca października Mistrzostwa Polski w kolarstwie przełajowym, też pod pa-, patronatem Ministerstwa Sportu i Turystyki o-, oraz Krajowego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe. Dziękuję, dziękuję, jeszcze raz dziękuję.
Podsumowując, w turnieju rozegrano łącznie trzydzieści jeden meczów. Strzelono w nich sto pięćdziesiąt dziewięć bramek, co daje pięć przecinek dwanaście setnych bramki na mecz. dwadzieścia cztery mecze zostały rozstrzygnięte, a w siedmiu zanotowano remisy. Najlepszym zawodnikiem turnieju został Michał Tkacz, Śląsk Łubniany. Tytuł najlepszego bramkarza trafił do Franciszka Rekreta, U K S Polonia Słubice. Królem strzelców został Lekso Rapawa, Polonia Chodzież, a Puchar Fair Play otrzymał Piast Chęciny. Dodajmy jeszcze, że piłkarska kadra czeka to nie tylko rozgrywki, to także wspólnota, pasja i początek wielkiej drogi, która, kto wie, może kiedyś zaprowadzi na Narodowy Stadion.
Na materiał filmowy zaprosiła Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.